Dzieciaki, chować lizaki. Opowiem wam historię o kosmicznym wikingu, Thorze Odinsonie. Nie był on zwykłym śmiertelnikiem, był bogiem. A ponieważ musiał milionowy raz ratować Ziemię, zaczął szykować się do boju. Formował formę, rzeźbił rzeźbę, komasował masę i w końcu był gotów, by odzyskać tytuł jedynego władcy piorunów.
Mjolnir!
A nie, właściwie to nie jedynego.
Jane? Musiała to być moja była.
Ile to już? 3, 4 lata?
6 lat. 3 miesiące i 2 dni. Plus, minus.
Czy ty wciąż coś do niej czujesz?
Akurat.
Bogowie troszczą się wyłącznie o siebie samych. Dlatego ślubuję, zabiję ich wszystkich.
Muszę powiedzieć, że to akurat wyszło ci naprawdę bosko.
Mój pierwszy porządny wróg.
Ha, pierwszy się nie zapomina.
Jeszcze nigdy nie spotkałem takiego Boga jak ty. Ty jeden masz o co walczyć.
Thor, miłość i grom.
Przekonajmy się, kim jesteś. Zdejmijmy to przebranie. I my! O.
Żebym ja ci gaci nie myknął!
Jakoś mu pomóc może?
Nie śpiesz się tak.
Aha.
Owocka?